Wiosłowanie hantlami w oparciu o ławkę. Ustaw ławkę pod kątem około trzydziestu do czterdziestu pięciu stopni. Połóż się na niej przodem, klatką piersiową opartą o oparcie, stopy stabilnie na podłożu. Trzymaj hantle neutralnie, wzdłuż ciała, nadgarstki w jednej linii z przedramieniem. Zainicjuj ruch łopatkami. Ściągnij je do siebie i lekko w dół. Następnie ugnij łokcie, prowadząc je blisko tułowia. Ruch powinien być kontrolowany, bez zamachu. Napięcie mięśniowe przez cały czas. Na górze ruchu zatrzymaj na sekundę, skupiając się na maksymalnym spięciu mięśni grzbietu, zwłaszcza środkowej części łopatki i tylnej części barków. Powrót do pozycji wyjściowej powinien być wolny i kontrolowany. Nie pozwól, by hantle swobodnie opadały. Ćwiczenie idealne do izolacji pleców bez przeciążania odcinka lędźwiowego.